Cześć kochani, u nas ostatni dzień dzisiaj takiej w miarę pogody. Jest co prawda pochmurno, ale strasznie duszno, zapowiadam jakieś burze, więc jeszcze przed tymi obfitymi opadami deszczu, które mają być w dniu jutrzejszym, planuję sobie zasadzić kukurydzę, którą robiliśmy z rozsady. Wzięłam się za wyciąganie właśnie tych sadzonek z naszej multipaletki. Pokażę Wam, jak wygląda system korzeniowy takiej kukurydzy. Jak widać, ładnie się rozwinął, wszystko jest jak najbardziej ok. Z tyłu tutaj leży sobie jeszcze szpinak malabarski, który, powiem Wam, jak nie wschodził, tak nie wschodził. Teraz wzeszło totalnie wszystko. Dosadzę sobie też aksamitki. Tu już mam właśnie przygotowany obornik. To nie jest obornik z tej firmy, z której jest wiaderko, to jest jakiś naturalny obornik granulowany, bydlęcy, którego najczęściej używamy. A pokażę Wam w ogóle, co się u nas dzieje, bo walczymy cały czas ze wszystkimi chyba plagami, jakie były możliwe. I tak, to są nasze pomidory w donicach, które nie zmieściły się nam do tunelu foliowego. Tu ta bida taka, która siedzi w doniczce, no nie miała szczęścia. Zasadziliśmy ją w tunelu foliowym i nie dlatego, że coś jej nie pasowało, jeżeli chodzi o składniki odżywcze, miejsce czy jakieś inne tutaj warunki, które zostały jej stworzone. Zanim zobaczyłam, że ona taka oklapnięta, pożółkła, bidna, stoi na końcu tunelu, zasadzona w ziemi, no to okazało się, że mrówki zbudowały sobie pod nią fantastyczne mini po prostu osiedle. Było ich tam potworna ilość, tak samo bardzo dużo było jaj tych mrówek, więc wykopałam tego biedoka. To jest odmiana bodajże Indigo Rose, dokładnie Indigo Rose, czyli jedna z moich ulubionych odmian pomidorów. Właśnie te pomidorki no gdzieś tam z tyłu zostały zasadzone jako koktajlówki. No i powiem Wam, że tak, wykopałam sobie tego pomidorka z ziemi. Całe totalnie korzenie były obklejone jajkami mrówek, mrówkami, więc on nie miał jak się rozwijać. Wszystko było podniesione, pod dołem było olbrzymie miasto mrówek, więc wykopałam go, wsadziłam do doniczki. Jak widać, mają strasznie sucho, będę musiała je dzisiaj popodlewać. Już mam konewki przygotowane, więc znalazł się on w doniczce. No jak widać, zaczyna wracać do formy. Te liście kolejne, które zaczyna puszczać w tym miejscu, widać, że już są zdrowe, zielone, nie ma z nim żadnych problemów. Pojawiają się nawet pierwsze pąki, czyli będzie za niedługo kwitł. Natomiast tu są przeróżne inne odmiany. U nas to jest Red Pear, <laughs> chyba każdy ją hoduje. Ale tu mamy na przykład Wagner Blue Green. Ten się trochę skrzywił, ale nam to nie przeszkadza, że on jest lekko krzywy. To jest Aurea, ukraiński pomidor, ale powiem Wam szczególnie, że nie należą do moich ulubionych. Zazwyczaj Aurię sadzimy po to, żeby po prostu sobie później szczepić na niej inne pomidory. Heartfewer, bardzo fajna odmiana, ale pomidor jest mieszańcem F1, więc no kupujemy co roku te nasionka. Widać, że już wilki się też pojawiają. Kupujemy te nasionka i wysiewamy sobie na bieżąco po prostu co roku. Co roku widać, że one się mają dobrze w tych donicach, nic się im nie dzieje. Ale to mogłoby być bardzo złudne. Zobaczcie, kto się pojawił. No oczywiście, jak zwalczyliśmy mszyce, zwalczyliśmy mrówki, to co się pojawiło? Ziemiórki i ponownie mszyce. Pomidory już są po oprysku. Ja zrobiłam sobie opryski naturalne. Oprysk taki wzięłam sobie 20 gram czosnku na litr wody. Zostawiłam to, żeby to przefermentowało i później sobie tym pryskałam rośliny. Kolejny nasz sposób to jest łyżeczka sody oczyszczonej na litr wody i takim preparatem również opryskuje się pomidory. Kolejny nasz sposób naturalny, jeżeli chodzi o dbanie o to, żeby mszyce nam nie dziesiątkowały upraw, bo one są dosłownie na wszystkim, zaraz Wam pokażę. Kolejny taki naturalny sposób to jest właśnie to mydełko potasowe ogrodnicze, również rozrabiamy je w wodzie i również tym pryskamy. Kolejna metoda to jest odrobina płynu do naczyń do wody, ale z tym trzeba uważać, bo teraz płyny do naczyń są różne. Możemy sobie takie sadzonki spalić, jeżeli bardzo sobie dużo tego płynu nalejemy. Co jest fajne w płynie do naczyń, my go nawet dodajemy do tego preparatu z czosnku, ale dosłownie odrobinę. Z racji tego, że on jest kleisty, powoduje, że ta nasza substancja, którą pryskamy nasze roślinki, jest dużo, dużo bardziej przyczepna, więc pryskając taki listek, po prostu ona bardzo ładnie do niego przywrze, a nie ścieknie. Co jest bardzo ważne przy pryskaniu na wszelkie szkodniki. Ja Wam pokażę, ile my tych muszek mamy. To jest po prostu jakaś plaga. One już wszystkie Bogu dzięki nie żyją. Co jest akurat bardzo dobre. Popatrzcie się. Kolejne, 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 kolejne. Po prostu totalna plaga. Myśmy to właśnie pozabijali wszystko. Udało się, że ten oprysk naturalny pomógł. Docelowo będę szukała jakiegoś preparatu ekologicznego właśnie do oprysków. Jeżeli macie pomysł na jakieś opryski ekologiczne, takie, które można zakupić w sklepie, bo nie chcemy tutaj traktować chemią naszych roślin, to proszę Was o podlinkowanie albo napisanie w komentarzu. Ja bardzo chętnie się dowiem i coś innego użyję. Będziemy uciekać, bo <laughs> zaczyna padać deszcz. Ale pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, taką całkowicie inną, mianowicie tu mam też pomidory, moje donice z moimi kwiatami jednorocznymi. Jak widać, wszystko, wszystko fajnie. Tu mamy paprykę, akurat habanero, takie te największe wścieklizny. Natomiast kupiliśmy sobie kwiaty i te kwiaty nie kwitły. To są biedronkowce. Nie wiem jeszcze jakiego koloru będzie ta surfinia, ale popatrzcie się, jakie piękne surfinie i petunie kupiliśmy.
Jedne są różowe, ich najwięcej trafiliśmy. Oczywiście musi być jeden kolor, ale ta jest fenomenalna. Zobaczcie, jaki niesamowity kolor. Tego tak dobrze na kamerze nie widać, ale naprawdę ma przepiękny kolor. I tu w donicach też posadziłam sobie właśnie papryki habanero. Przez nas wyhodowane oczywiście. One już sobie stoją na zewnątrz od 3 tygodni, a w tej magicznej beczce robi się właśnie gnojówa z pokrzyw. Już Was zabieram do tej części ogrodu właściwej, tylko przedostaniemy się przez zasieki, które postawiliśmy, żeby nasz pies wszędzie nam nie towarzyszył, a ostatnio kopał dziurę w koperku, więc o, tam sobie leży jegomość. Więc teraz ma zakaz wchodzenia na tą część ogrodu i staramy się gdzieś mocno tego pilnować, bo jednak niszczy. Jeżeli chodzi o inne szkodniki, tu sobie zasadziliśmy w ogóle cukinię i ogórki. W takiej skrzynce zwykłej, sklepowej, po warzywach, ogórki nie mają jakiegoś głębokiego systemu korzeniowego. Myśmy sobie to wyścielili z dołu agrotkaniną i później wzięliśmy i przygotowaliśmy sobie ziemię, kompost wymieszany z ziemią ogrodniczą i z ziemią z ogrodu. No i w tym miejscu ustawiliśmy te skrzynie, podudaliśmy oczywiście kartony i zasadziliśmy i powiem Wam, że pasuje im. Pokażę Wam, jak wygląda moja śliwka. Nie wiem, czy to będzie tak dobrze widać. Wygląda jak, no nie powiem co, skaranie boskie. Cała, ale to totalnie cała śliwa. Widzicie, ile to jest w ogóle owoców. Olbrzymia ilość owoców się naprawdę w tym roku zawiązała na śliwce, ale dziesiątkuje ją właśnie mszyca. Już sobie zobaczymy. No zobaczcie. Zobaczcie, jakie te liście są całe umemłane w tej mszycy. Plus jest taki, patrząc po moich palcach, nie widać, ale że ta mszyca już nie żyje. Wypryskaliśmy wszystko takim mocniej stężonym preparatem właśnie. Wyczytałam też w internecie, że można by było na drzewkach zawiesić żółte wstążki, które zwabiają biedronki. Tu w ogóle widzicie, przez mszycę cała gałąź jest zasuszona, wszystko jest tak klejące, jest tak paskudne. Tym bardziej, że tak, tu mieliśmy lep przyklejony, ale już odpadł. Muszę znowu taśmą owinąć tutaj pień drzewa. Już Wam mówię po co. Pień drzewa obklejam po to, że jeżeli maszerują sobie od ziemi mróweczki, to one bardzo intensywnie przyklejają się do mojego lepu.
Jest ich tu multum i nie mam do tego sentymentu. To jest nasz lep po chwili tego, jak był na drzewie. Do lepu przyklejają się nasze mrówki, a mrówki natomiast żywią się tą spadzią, którą wydzielają mszyce. Jak dotkniecie liści roślin, na których jest mszyca, to zauważycie, że one są takie kleiste, lepkie. To jest właśnie spadź, czyli odchody, które wydalają mszyce, żywiąc się sokami z naszych roślin. Mrówki to zjadają i mrówki nawet potrafią ratować mszyce przed innymi szkodnikami. I na przykład jeżeli będziemy mieć na drzewie bardzo dużo mrówek, to one mogą niestety, ale zabić te biedronki, które my zwabimy. Więc pierwsze staram się pozbyć mrówek, które sobie tam ładnie schodzą, przyklejają się do tego lepu. Ja go dzisiaj poprawię. Następnie obwiesimy drzewka żółtymi wstążeczkami, a one mają zwabić właśnie biedronki. Biedronki potrafią zjeść nawet, z tego co czytałam, około 100-150 mszyc dziennie. Więc jeżeli zwabimy sobie odpowiednią ilość takich biedronek, to są one w stanie ratować nasze uprawy. Tym bardziej, że nie będą one siedziały stricte na jednym drzewku, powiedzmy sobie obkleję tą śliwę, tylko one faktycznie będą w jakiejś tam większej odległości szukały tego miejsca. One dostają od nas taki sygnał: hello, tu jest pożywienie, przylatujcie. No i one z tego korzystają. A tu nasza pigwa. Powiem Wam tak, mszyce są totalnie wszędzie. U nas na razie wygrywamy, ale jest to walka bardzo niewyrównana. Tu akurat nie widać, ale powiem Wam, że były takie miejsca na właśnie porzeczkach, że dosłownie tu było wszystko, o, mogę Wam pokazać. Wszystko, totalnie wszystko obklejone. Ja sobie właśnie tam muszę paluchem pojeździć, jest to tak ohydnie klejące, ale te wszystkie mszyce nie żyją, więc przynajmniej jeden problem z głowy. Oczywiście na agrest też weszły, na agreście było tego naklejone pełno. Tym bardziej, że uwielbiają one takie młodziutkie pędy, które mamy, bo one są takie pyszne, soczyste, więc to jest dla nich już w ogóle łakomy kąsek. Weszły na maliny, weszły na jeżyny, weszły na te jeżyny, malinojeżyny, więc no, ciężka sprawa. Natomiast cieszyłam się, że pokonałam mszycę. Wchodzę wczoraj do tunelu, to są nasze pomidory. Nasz tunel pierwszy, do drugiego was nie biorę, tam jest sam pomidor, więc nic specjalnego. Już Wam mówię, co się stało. Wchodzę sobie wczoraj do tunelu, a tu fik, mszyca i ziemiórki, więc od razu <laughs> wczoraj ruszyliśmy właśnie z opryskami. Na ziemiórki jeszcze dzisiaj zamontuję, bo kupiłam dopiero dzisiaj w sklepie lepy. I te lepy na takich patyczkach przymocuję. Ziemiórki bardzo lubią żółty kolor, więc będą zaraz do tego lepu się pchały.
Więc postaramy się je zniwelować jak najszybciej. Ja już walczyłam z ziemiórkami w tym roku w domu. No teraz są w tunelu. Nigdy nie miałam ziemiórek w tunelu. Może mieliście kiedyś tą wątpliwą okazję. Jeśli macie jakieś sprawdzone metody, jak się pozbyć ziemiórek z tunelu, to bardzo chętnie poczytam. W ogóle nie wiem, czy u Was też takie plagi egipskie wszystkie przychodzą po kolei, po prostu jednego się pozbędę, drugie przychodzi i tak w kółko. Teraz podłączyłam sobie już wąż pod nasz zbiornik 1000 litrów. Będę podlewała biohumusem nasze pomidory. Jak widać, no te w gruncie gdzieś tam lekko pożółkły. Jest to możliwe, że przez ziemiórki. Możliwe też, że mają niedobory magnezu, dlatego mają problemy z procesem fotosyntezy, więc postaramy się ten magnez również uzupełnić. Tu są nasze papryki. Może nie są jakieś mega wielkie, może nie są jakieś mega okazałe, ale ja jestem z nich dumna. Mamy kilkanaście odmian, nie wiemy jakich, ponieważ nasz pies zrzucił całą rozsadę, wszystkie metki wypadły, więc nie wiemy, co będzie. To są w ogóle, <laughs> tak wam powiem, to nie są donice, bo tylko część jest donic. Tam mamy na przykład donicę, typową donicę. Natomiast to jest nic innego jak 14-litrowe, jeszcze naklejka jest nawet, <laughs> kwiat tulipan 45 sztuk, wiadra z Biedronki. Dogadałam się tutaj na sklepie u nas w miejscowości. Panie mi zostawiają te wiadra, które i tak wyrzucają na śmietnik. Tamto wiadro jest świetne, właśnie prosiłam je o te większe. Pomidor się przekrzywił, muszę go podpalikować, ale właśnie panie mają mi odkładać wiadereczka, ja później sobie do takich wiadereczek sadzę. Troszkę nam tu ślimak szalał, ale ze ślimakiem też sobie dajemy radę. Póki co jeszcze nie jest na tyle wilgotno, żeby te ślimaki się gdzieś tam mega rozprzestrzeniały, ale już są. Tu mamy zasadzone melony w różnych odmianach. Odmian jest bodajże 6, bo tyle zasiał mój syn. Nasze bazylie, o których mówiłam, że właśnie wsadzamy, żeby było dużo zapylaczy. Tunel teraz jest zamknięty. W tunelu mamy 21 stopni bodajże. Jezus, ślepa jestem. 26, przepraszam Was bardzo, 26 stopni. Zamykamy go, noc ma być chłodniejsza, ma być 9 stopni, ale jeszcze go będę wietrzyła w momencie, kiedy będę tutaj podlewała wszystko. Niektóre papryki są sitowane, ale już obsypałam je nawet, no niestety, ale tymi granulkami paskudnymi, niebieskimi, ale już nie dawałam rady, część papryk mi po prostu padła. Więc no teraz się zaczyna znowu walka ze ślimakiem. No jak widzicie na przykład, o tutaj pan ślimak sobie grasuje, albo panny mrówki i już mi zniszczyły moją bazylię drobnolistną, tą bazylię grecką, więc no zapowiada się ciężki sezon. Ja wam powiem, że no Nie zmagałam się aż taką ilością plag w zeszłym roku. Tu mam właśnie przygotowane miejsce na moją kukurydzę. Jeszcze to ładnie przekopię. Oczywiście wrzucę nawóz i tam sobie tą kukurydzę umiejscowimy. To jest kukurydza cukrowa, ta odmiana Gucio. Także, kochani, nie poddawajmy się, walczmy <laughs> o nasze plony. I jeszcze oczywiście poskrzypka liliowa jest na cebuli, na porach, na siedmiolatce. Też już pryskałam na poskrzypkę. Tym bardziej, że ja mam dość dużo lilii w ogrodzie, mam ich około 50. Natomiast poskrzypka nie jest taką zmorą dla mnie jak właśnie mszyce. No, a propos, właśnie ruszyłam liścia, bo nie podobał mi się, widzicie, taki lekko zgięty. Wystarczy wywinąć. No i co mam pod spodem? Mszyce. Tu pewnie też. No, więc czekam jeszcze pryskanie róż. A tym bardziej, że róże były pryskane dosłownie tydzień temu. Mam jeszcze tego preparatu z czosnkiem narobione, jakby faktycznie jakaś batalia mszycy miała być. No ale widzę, że on się nie zdąży zmarnować, bo mszyce skutecznie mi zapewni rozrywkę w tym sezonie. Mam nadzieję, że jak najszybciej się zwinie i po prostu pójdzie sobie precz. A propos tych wstążeczek, no też musimy się nastawić na to, że montując wstążeczki do drzewek, czy tam do krzewów, możemy do róży oczywiście też montować. No te biedronki nie przylecą na jutro, tylko będzie trzeba troszkę poczekać, aż po prostu one się zwiedzą, że tu jest pokarm i one zaczną się zlatywać. Więc musimy tam te 2-3 tygodnie dać im na to, żeby do nas po prostu przybyły. W tym okresie oczywiście nie używamy żadnych preparatów chemicznych, bo jeżeli opryskamy takie drzewko, no to zabijemy też biedronki, co nie byłoby wskazane. A tu nasze ziemniaki i wielki lubczyk. Na lubczyku też już była mszyca. <laughs> Także ja, kochani, biorę się za oprysk, idę po mój czosnek. Prysnę sobie pierwsze na mszycę, póki jeszcze się nie rozpadało na dobre. No i później biorę się za podlewanie tunelu, za pracę. Pokażcie w ogóle, co się u Was dzieje w tunelach, czy macie tunele, jeśli tak, to co w nich sadzicie. Ja na razie nawet nie mogę wyplewić, bo jest tak sucho u nas, że po prostu wszystkie korzonki, wszystko się urywa, a nie chcę kopać w tych miejscach, ponieważ mam tu bardzo dużo cebul zasadzone. Pougławiam sobie jeszcze tulipany, które gdzieś tam ostatnio przekwitły. Także, moi drodzy, no mnie dzisiaj czeka intensywne popołudnie, ale ja to lubię, także żaden ból. Mam nadzieję, że te wszystkie plagi odejdą w końcu i dadzą nam święty spokój, że będziemy mogli się tym sezonem cieszyć w pełni.
Ja pozdrawiam Was gorąco, życzę udanych plonów. No i oczywiście, jeśli nie subskrybujecie naszego kanału, to gorąco Was do tego zachęcam. Jeśli się Wam filmik podobał, wciśnijcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, a wciskając dzwoneczek będziecie mieć informacje, co się dzieje u nas na kanale. Będziecie dostawać powiadomienia, że coś nowego wpadło na nasz kanał. Także ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę udanych plonów, jak najmniej plag, <laughs> różnych właśnie owadów, ślimaków i innych po prostu ustrojstw. Trzymam kciuki za ten sezon, mam nadzieję, że się poprawi, że będzie dużo lepiej niż jest w chwili obecnej. Całusy, pa pa!